Za nami egzaminy gimnazjalne. Decyzja o wyborze dalszego kierunku kształcenia nowej szkoły jest zawsze trudna. Pomocnym może okazać się ten materiał, którego bohaterem jest Zespół Szkół Zawodowych w Węgierskiej Górce.
Rekrutacja trwa do dziewiętnastego czerwca i oczywiście zachęcamy wszystkich kandydatów do wybrania naszej szkoły. Robimy nabór do dwóch klas, jednej klasy technikum i jednej klasy zasadniczej szkoły zawodowej, która w przyszłym roku od września nazywać się już będzie szkołą branżową pierwszego stopnia. W technikum oferujemy dwa zawody, zawód technik informatyk i zawód technik mechatronik. Jeśli chodzi o szkołę branżową pierwszego stopnia, będziemy w przyszłym roku kształcić w dwóch zawodach, mechanik automatyki przemysłowej i urządzeń precyzyjnych i w zawodzie monter mechatronik. Ten drugi zawód, mechatronik, stanowi pewne novum, jeśli chodzi o szkołę zawodową i o ofertę oczywiście tej naszej szkoły. Jest to zawód atrakcyjny, jeśli chodzi o rynek pracy. Zakład Metalpol zgłaszał zapotrzebowanie na pracowników, na fachowców. Dalej zakład Ultersport, który również ma siedzibę w Węgierskiej Górce, zakład Famet. Budują się kolejne zakłady, które będą potrzebować fachowców, mechaników, mechatroników, informatyków. Na terenie gminy Radziechowy Wieprz jednym z nich jest zakład T I A Automotive i na pewno absolwenci naszej szkoły będą mogli dostać zatrudnienie w tym zakładzie. Oferta naszej szkoły jest jakby podyktowana właśnie potrzebami rynku pracy.
Wybrałyśmy szkołę w Węgierskiej Górce, ponieważ jest ona zlokalizowana w miejscowości turystycznej. Mamy tutaj praktyki, przez co nabieramy nowego doświadczenia.
W naszej szkole jest organizowane wiele inicjatyw, y, takich jak y, wolontariat, D K M S, y, krwiodawstwo. Dużo się w naszej szkole y, dzieje. Organizujemy y, również Mikołajki dla niepełnosprawnych i różne inne akcje.
Zainteresował mnie właśnie szkolny zespół Hammer Band. No i też zawód, który da mi pracę w przyszłości i będę mógł to jakoś wykorzystać. No i w moim przypadku padło na informatykę właśnie.
Ja słyszę takie głosy od rodziców, że, że dziecko bardzo dobrze, dobrze czuje się w naszej szkole, że jest rodzinna atmosfera, że dziecko odżyło. W naszej szkole to są bardzo miłe głosy.
Mamy bardzo dobrą kadrę nauczycielską, mają bardzo dobre podejście wobec nas, są bardzo mili, pomocni.
Przede wszystkim wybierając szkołę, chcieliśmy wybrać kierunek perspektywiczny, przyszłościowy, taki, który będzie nam dawał pewnego rodzaju pole manewru na rynku pracy po ukończeniu już technikum. To był taki główny czynnik, który przeważył szalę wyboru szkoły na właśnie Zespół Szkół Zawodowych w Węgierskiej Górce.
Ja wybrałem tą szkołę przede wszystkim ze względu na jej położenie.
Znajduje się ona w środowisku wiejskim. Ja kocham wieś i czuję się tutaj jak w domu.
Ja kierowałem się przede wszystkim tym, że sprawdzając wyniki tej szkoły pod kątem zdawalności egzaminów, które później w późniejszych latach muszę zdać, jest ona bardzo wysoka.
Przyjdź i przekonaj się sam. Zapraszamy!
Przy wyborze nowej szkoły warto przeanalizować jak najwięcej aspektów, by wybrać tę, dzięki której będzie można realizować własne zainteresowania, pasje, a w przyszłości podjąć satysfakcjonującą pracę zgodną z obranym kierunkiem kształcenia. W G Media, Gabriela Biegun.